Dobra, słuchajcie.
W Szkole Podstawowej nr 5 w Bytowie zorganizowano spotkanie z najmłodszymi dziećmi z parafii świętej Katarzyny. Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży było jednym z organizatorów. Dzięki dużej hojności sponsorów najmłodsi z tej parafii przyjęli podarunki od Mikołaja. Zanim jednak Mikołaj rozdał prezenty, ksiądz Krzysztof Piątkiewicz, grając na gitarze, przygotował dzieci do tak ważnego spotkania, które jest tylko raz w roku. Dzięki pomocy śnieżynek ze stowarzyszenia zabawa była wspaniała.
Nie deszcz, nie grad, spada z nieba bieli świat. Nie. No super, oczywiście, że śnieg. Brawa, nagroda się należy. Duży, biały cały, w kij sękaty uzbrojony. Garnek stary ma na głowie, sam ze śniegu ulepiony. Bałwan! No brawo! Zapraszamy cię po nagrodę, chodź. W takim razie myślę, że coś tutaj razem stworzymy. Zapraszamy księdza.
Świętym być. Taki gruby, taki chudy, może świętym być.
Wstajemy.
Taki ja, taki ty, może świętym być. Taki ja, taki ty, może świętym być. To trzeba pokazywać, moi drodzy, trzeba pokazywać, uwaga. Pokazujemy tak.
KSL, chodźmy, pomóżmy.
Taki duży, ręka do góry. Pokazujemy duży, tak? Taki duży. Taki mały, tak? Może świętym być. Świętym aureolę robimy nad głową, dobra? Jeszcze raz. Taki duży, taki mały, może świętym być. I teraz. Taki gruby, taki brzuch pokazujemy duży. Taki gruby, taki chudy, może świętym być. Proste? Próbujemy? Taki duży, taki mały, może świętym być. Taki gruby, taki chudy, może świętym być. Taki ja, taki ty, może świętym być. Taki ja, taki ty, może świętym być. Okej, zapomniałem jeszcze o jednym. Taki ja i taki ty. Tak pokazujemy. Taki ja pokazujemy na siebie, a taki ty na sąsiada, sąsiadkę, kogokolwiek, dobra? Uwaga! Ale wszyscy razem, dobra? I mocno. Pokazujemy i śpiewamy. Taki duży, taki mały, może świętym być. Taki gruby, taki chudy, może świętym być. Taki ja, taki ty, może świętym być. Taki ja, taki ty, może Świętym być. Taki ja, taki ty, możesz świętym być. Taki ja, taki ty, możesz świętym być. Jeszcze raz. Taki duży, taki mały, możesz świętym być. Taki gruby, taki chudy, możesz świętym być. Taki ja, taki ty, możesz świętym być. Taki ja, taki ty, możesz świętym być.
I teraz słuchajcie, no musimy zobaczyć. Przesuńcie się troszeczkę dalej, żeby tu było miejsce, bo nie wiadomo, co tu jest w tej torbie. Lepiej nie. Dobra, ale słuchajcie, troszeczkę do tyłu. Dwa kroki do tyłu. Dwa kroki do tyłu. Do tyłu dwa kroki. To było półtora, jeszcze pół. Dobra. I teraz po kolei, żebyśmy wszyscy dokładnie widzieli, co tu jest. Kto otwiera? Ja się boję. Dobra, otwórz. Ale powoli, powoli, powoli. Czekaj. To jest... Zobaczmy, co tam jest pod spodem. No wyjmij to, pokaż do góry, co to jest. Latarka. Słuchajcie, kto może nosić latarkę w torbie? No ale po co mu latarka, jak on ma, jak jemu gwiazdy świecą? A na prezent? A. No słuchajcie, możesz oddać Patrycji może tę latarkę, żeby nie przeszkadzała, dobra? No dobra, słuchajcie, no to dalej. No co? Niech przyjdzie, niech już przyjdzie. Mikołaju!
Mikołaju! Święty Mikołaj przyjdzie do nas.
Przyjdzie? Mikołaju! Zapraszamy Cię, mamy dla Ciebie przygotowane miejsce. Mikołaju, chcemy Ci powiedzieć ze wszystkimi dziećmi, że znaleźliśmy zupełnie przypadkowo, znaleźliśmy torbę, Twoją torbę, ale musieliśmy tam do środka zajrzeć, żeby się przekonać, czyja ona jest. Czy nie masz nam tego za złe?
Jak wejdziesz, to tak.
Dobra, proszę Mikołaja. Gdzie jest ten worek z prezentami?
Ten worek z prezentami znajduje się właśnie tam, w tamtym miejscu.
A gdzie są śnieżynki?
No dalej, dobrze.
Dąbrowski Robert.
Siadaj. Siadaj, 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 siadaj. Siadaj, siadaj, siadaj. Byłeś grzeczny? Na pewno? No to proszę bardzo.
Elend Krzysztof.
Siadaj, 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 tak. Byłaś grzeczna? Na pewno? Cały rok? Tak, proszę bardzo.
Gliwa Oliwia.
Bardzo.
Golba Daria, Wiktoria i Paulina.
Bardzo. Bardzo.
Golba Szymon, Natalia i Klaudia.
Chodź, siadaj tutaj, siadaj. Opa! Tak? Byłaś grzeczna? Tak? A ktoś trochę pozwoli? No to dzwoni. Tak? No, proszę bardzo.
Jeszcze jedna, tak? Trzy paczki, tak? To proszę, weź
Tak, tak, tak. Dla siostry. Dla siostry.
Gostomska Angelika.
No, hopa, siadaj, siadaj, siadaj. Nie chcesz? No dobra.
Ignacy, Agata i Marta.
Bardzo. Bardzo. Świętego Mikołaja. Tak.
Jakusz Aleksandra.
O, o, o!
Janta Lipiński Bartłomiej.
Siadaj, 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 siadaj tutaj. Siadaj, ładnie. Byłeś grzeczny? Na pewno? Cały rok? No to proszę bardzo.
Jereczek Hanna i Aleksander.
Proszę bardzo. Świętego szata.
Jereczek Małgorzata i Wojciech.
No. Bardzo. Dla ciebie. Tutaj dla ciebie. Proszę bardzo.
Kesterkę Hania.
A ty, Mikołaju, znasz wszystkie dzieci?
Oczywiście.
Wszystkie dzieci?
Oczywiście, wszystkie. Proszę bardzo. Proszę bardzo, to dla ciebie.
A to dlaczego pytasz się, czy były grzeczne, jak wszystkie znasz?
Kloskowska Wiktoria i Julia.
Nie wolno stresować. Proszę bardzo, to dla siostry. Każde dziecko trzeba pytać, żeby wiedziało.
Kmiecik Julia i Weronika.
Proszę bardzo.
Kowalewscy Jan, Zuzanna i Aleksandra.
Proszę bardzo, dla dziewczynki to jest dla ciebie. To jest dla ciebie. To jest dla ciebie, proszę bardzo.
Kreft Jakub i Wojciech. Kropidłowski Jakub.